Witam Państwa, jak zwykle bardzo serdecznie. Oczywiście witam i pozdrawiam w atmosferze jesieni. Czy ona jest piękna, czy nie piękna, to jest kwestia gustu. W każdym razie tej jesieni, która jak widzimy w tym roku się przedłuża. Jest już, zobaczmy, dzisiaj 8 listopada, jest jeszcze dosyć ciepło, nie ma mrozu, nie ma śniegu, no deszcz pada, no bo to jest naturalna wartość, jeżeli chodzi o jesień. Za to też trzeba Bogu dziękować, bo ziemia jest spragniona. Spragniona jest każdy kawałek tej ziemi, bo to świadczy o tym, że ona potem będzie bardziej owocnie rodziła. Poza tym też widzimy wciąż te barwy jesieni. Popatrzmy, jesteśmy pod takim dębem. Jest to dąb papieski. Ten dąb został poświęcony wtedy, gdy był papież Jan Paweł II w naszej diecezji. Był to rok 1999. W każdej parafii, czy w ogrodzie, czy przy kościele, takowy dąb się znajduje, który jak widzimy już przez te lata wyrósł. Jest już takim prawdziwym, no może nie dojrzałym, ale wciąż rosnącym i wciąż krzepiącym się tym właśnie potężnym drzewem, a liście jego mają w sobie jeszcze tak wiele tych barw jesieni i jeszcze się trzymają. No niektóre drzewa, że tak powiem, już ołysiały, prawda, już spadły te liście, ale ponieważ dąb jest takim silnym drzewem, jemu się nie śpieszy. On wciąż właśnie żyje jak najdłużej i jak najdłużej chce nasze oczy pieścić właśnie barwami jesieni, za co też Panu Bogu dziękujemy. Kochani, no właśnie, jesteśmy na początku miesiąca listopada. Jak powiedziałem, dzisiaj mamy 8 dzień tegoż miesiąca. No właśnie, gdyby to nie był czas pandemiczny, gdyby to był czas, że tak powiem, normalny, to dzisiaj by kończyła się tak zwana oktawa zaduszkowa. Od 1 do 8 listopada, nawiedzając pobożnie cmentarz, moglibyśmy uzyskać odpust zupełny, odpust, który moglibyśmy ofiarować za naszych zmarłych. Ale ponieważ przeżywamy czas pandemii, jak wiemy, 1, 2 listopada, także ostatniego października, 31 października, nie mogliśmy pójść na cmentarze, tylko w sposób duchowy żeśmy modlili się za tych, których kochamy, za tych, którzy od nas odeszli, albo inaczej, którzy uprzedzili nas do wieczności i łączyliśmy się z nimi duchowo. No właśnie, z racji pandemii papież Franciszek przedłużył ten czas uzyskania odpustu i oczywiście od 1 listopada aż do ostatniego dnia miesiąca listopada. Jeżeli będziemy nawiedzali pobożnie cmentarz, jeżeli będziemy w stanie łaski, jeżeli pomodlimy się za Ojca Świętego, to można uzyskać właśnie takowy odpust, który można ofiarować za jedną osobę, którą możemy wybrać i za którą możemy właśnie pomodlić się, dając jej taki prezent, jeżeli chodzi o wieczność. Bo czego może taka osoba od nas oczekiwać? No oczywiście tylko modlitwy, już jej nie są potrzebne żadne prezenty w postaci jakiejś bombonierki, czy czekolady, czy jakiegoś innego jeszcze drobiazgu. Tutaj tylko i wyłącznie bardziej Ten prezent duchowy, czyli właśnie ten prezent, któremu na imię modlitwa. To właśnie dzisiaj, gdyby, jak powiedziałem, nie było pandemii, by kończyłby się okres ten właśnie, któremu na imię oktawa zaduszkowa. Drodzy Państwo, dzisiejsza niedziela jest 32. niedzielą zwykłą. Oznacza to, że od dzisiaj za 3 tygodnie rozpoczniemy nowy rok liturgiczny, nowy rok kościelny. Póki co jeszcze mamy na to sporo czasu i gdy będziemy, bądź też gdy byliśmy w kościele, to wysłuchamy, ewentualnie wysłuchaliśmy słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jak zwykle bardzo proszę o wysłuchanie tychże szacunkiem. Jezus opowiedział swoim uczniom tę przypowieść. Królestwo niebieskie podobne będzie do 10 panien, które wzięły swoje lampy i wyszły na spotkanie oblubieńca. 5 z nich było nierozsądnych, a 5 roztropnych. Nierozsądne wzięły lampy, ale nie wzięły ze sobą oliwy. Roztropne zaś razem z lampami zabrały również oliwę w naczyniach. Gdy się oblubieniec opóźniał, zmożone snem wszystkie zasnęły. Lecz o północy rozległo się wołanie: oblubieniec idzie, wyjdźcie mu na spotkanie. Wtedy powstały wszystkie owe panny i opatrzyły swoje lampy, a nierozsądne rzekły do roztropnych: użyczcie nam swojej oliwy, bo nasze lampy gasną. Odpowiedziały roztropne: mogłoby i nam, i wam nie wystarczyć. Idźcie raczej do sprzedających i kupcie sobie. Gdy one szły kupić, nadszedł oblubieniec. Te, które były gotowe, weszły z nim na ucztę weselną i drzwi zamknięto. W końcu nadchodzą pozostałe panny, prosząc: Panie, otwórz nam. Lecz on odpowiedział: zaprawdę powiadam wam, nie znam was. Czuwajcie więc, bo nie znacie ani dnia, ani godziny. Kochani, tę modlitwę, którą, przepraszam, ten fragment Ewangelii, który przed chwilą wysłuchaliśmy, my często słyszymy na pogrzebach, zwłaszcza pogrzebach osoby młodej, osoby, która odchodzi w sposób niespodziewany, nagły, jakiś tam zawał serca, czy wylew krwi do mózgu, czy jakiś nieszczęśliwy wypadek. Wtedy właśnie tego rodzaju Ewangelia jest czytana, a tutaj dzisiaj widzimy właśnie w kolejną niedzielę miesiąca listopada, w kolejną niedzielę miesiąca tego właśnie miesiąca listopada, ale też roku kościelnego słyszymy taką Ewangelię. Dlaczego? Dlatego, że atmosfera sprzyja ku temu. No właśnie, popatrzmy, ta atmosfera choćby w tej chwili, jako Państwo widzą na ekranie, czy ten deszczyk, czy szum tych samochodów, czy plusk właśnie opon, które jadą po mokrej jezdni, po mokrym asfalcie. To wszystko tak nas troszeczkę mobilizuje i trochę nas tak odrywa od ziemi. I wzywa do tego, żebyśmy nauczyli się czuwać, żebyśmy byli ludźmi czuwania. To nie znaczy, żebyśmy byli ludźmi, którzy będą tylko myśleli o śmierci. Proszę Państwa, o tym nie trzeba myśleć. Śmierć sama przyjdzie, czy chcemy, czy nie chcemy, z takiego czy innego powodu. Nie o to chodzi, żebyśmy byli tymi średniowiecznymi zakonnikami, którzy chodzili po korytarzach swoich klasztorów i wołali memento mori, memento mori, pamiętaj, że umrzesz. No, pamiętamy, że umrzemy, prawda?
I właśnie uczy nas tego miesiąc listopad. Uczy nas tego cały ten miesiąc naszych zmarłych. Dlatego właśnie to czuwanie na czym polega? Przede wszystkim polega na tym, żebyśmy sobie uświadomili, że mamy być ludźmi odpowiedzialnymi, że mamy wciąż być gotowymi. To nie znaczy, że tylko wyglądać na śmierć. Róbmy swoje, jak to śpiewał Młynarski. Róbmy swoje, pracujmy, bogaćmy się, <laughs> prawda? Jak chorzy jesteśmy, zdrowiejmy. Jak mamy jakieś problemy, rozwiązujmy te problemy. Jak czegoś nam brakuje, szukajmy, żebyśmy to znaleźli, oczywiście w sposób uczciwy. Ale w tym wszystkim musi być jedno, musi być właśnie odpowiedzialność, uczciwość i właśnie taka dojrzałość, że ja robię to wszystko ze względu, owszem, na miłość do samego siebie, ale miłość do mojego bliźniego, a nade wszystko ze względu na miłość do samego Jezusa Chrystusa, do Pana życia, Pana śmierci i Pana wieczności, oby tej mojej wieczności, wieczności szczęśliwej. Tego też Jego słowa czuwajcie, bo nie wiecie ani dnia, ani godziny. Niech także odniosę się do was i niech one staną się hasłem czy przesłaniem na dzisiejszą niedzielę, najbliższy czas. Czuwajcie, bo nie wiecie ani dnia, ani godziny. Bracia, siostro, czuwajmy, bo nie wiemy, naprawdę nie wiemy ani dnia, ani godziny. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego najlepszego na nowy listopadowy, pandemiczny, rozpoczynający się tydzień. Uważajmy też na zdrowie nasze, bądźmy ludźmi odpowiedzialnymi w temacie zachowania przepisów. Dziękuję bardzo, zostańcie z Bogiem, wszystkiego najlepszego.